Motywem przewodnim dzisiejszego omówienia będzie hasło, zawołanie jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, ponieważ dzisiaj omówię film Trzej Muszkieterowie z 1993 roku w reżyserii Stevena Hereka. Jak chyba większość z Was wie, Trzej Muszkieterowie to powieść, którą napisał Aleksander Dumas senior. Ten film nie jest pierwszą adaptacją tej powieści. Słynną filmową wersją jest też wersja z 1973 roku z Michaelem Yorkiem jako D'Artagnanem. Ja pamiętam, że za dzieciaka ją oglądałem, ale dzisiaj mam tylko wspomnienia jakby za mgłą, jeśli chodzi o tą konkretną wersję, bo już później, gdy byłem starszy, do niej nie wracałem. A szczególnie nie wracałem, kiedy obejrzałem tą właśnie wersję, którą dzisiaj będę omawiał. Jest to na pewno film, który charakteryzuje się lekkością w opowiadaniu historii, solidnym dbaniem o detale historyczne, czy też elementy kostiumowe, które też oczywiście muszą wystąpić, gdy mamy do czynienia z filmem, który przedstawia realia XVII-wiecznej Francji. Bardzo ten film przypomina mi swoją konwencją Robin Hooda, Księcia Złodziei, 2 lata wcześniejszego, którego tu już na kanale omawiałem. Prawda, ma kilka niesamowicie bliskich cech z tamtym filmem. Przede wszystkim taką, że tamten film również był takim miksem filmu przygodowego, kostiumowego, z domieszką humoru. To samo mamy tutaj. I zresztą rezonuje ten film z innym filmem kostiumowym, którego też już tutaj omawiałem, czyli Maską Zorro z Banderasem. Prawie że ta sama dawka lekkości w opowiadaniu historii tutaj występuje. Przechodząc już do tego konkretnego filmu, to niewątpliwie bazuje on przede wszystkim na postaciach. Oczywiście napisał je Aleksander Dumas, ale czasami nawet jeśli postaci są dobrze napisane, gdy pochodzą z powieści literackiej, to niekoniecznie muszą być też ciekawie zagrane czy odtworzone w filmie fabularnym. Tutaj jednak jest inaczej i postaci dźwigają ten film. Oczywiście za sprawą bardzo moim zdaniem przemyślanie dobranych aktorów do ról, które mają odgrywać, a większość z Was pewnie zna imiona muszkieterów. Mówię oczywiście o Atosie, Portosie i Aramisie. Dochodzi, wiadomo, D'Artagnan jako ten czwarty muszkieter, ale w tej historii oczywiście mamy też kardynała Richelieu. Mamy w tej roli kradnącego moim zdaniem ten film Tima Curry'ego, ale obok Tima Curry'ego widać, że też dobrze w swoich rolach czują się Kiefer Sutherland jako Athos, Oliver Platt, który gra tutaj Portosa, Charlie Sheen jako Aramis, też jako czarny charakter Rochefort dobrze prezentuje się Michael Wincott, który też jest czynnikiem, który łączy Robin Hooda, Księcia Złodziei z filmem Trzej Muszkieterowie, ponieważ też tam grał czarny charakter i powiedziałbym, że te role są naprawdę do siebie podobne, ale obie są bardzo, bardzo solidne.
Ciekawy w tym filmie jest casting, jeśli chodzi o kobiecą część obsady, ponieważ mamy tutaj Rebeccę De Mornay, trochę zarówno zapomnianą, jak i jakoś tak mało eksploatowaną aktorkę, tak sądzę, która niewątpliwie talent aktorski posiadała i posiada w dalszym ciągu, ale jakoś po prostu nie może wypłynąć na dużo szersze wody. Do tej pory, tak naprawdę. Jeszcze mam tutaj Gabrielle Anwar w roli królowej Anny, która po roli w Zapachu kobiety poszła za ciosem i wystąpiła w kolejnym bardzo znanym mainstreamowym filmie, ale chyba najbardziej taką nieoczywistą aktorką, która zalicza tutaj chyba dosłownie kilkuminutowy występ, jest Julie Delpy w roli Konstancji. Jestem tym bardziej tym występem kilkuminutowym Delpy zaskoczony, bo jeśli dobrze pamiętam, w 1993 roku ona tak naprawdę dopiero startowała. I już w tak młodym wieku, w jakim wtedy była, zaliczyć tak stosunkowo dużą hollywoodzką produkcję, nie będąc dodatkowo Amerykanką, niezłe osiągnięcie. I to u mnie daje jej plusika, naprawdę. To tylko pokazuje po prostu, że talent, bez względu na okoliczności, i tak się obroni. I właśnie występ Delpy w tym filmie to jest taki przypadek. Nie wspomniałem tutaj jeszcze o jednym aktorze, który było nie było odgrywa tutaj jedną z najważniejszych ról tak naprawdę. A myślę tutaj o Chrisie O'Donnellu w roli D'Artagnana, no który po prostu wypada na tle tych innych aktorów czy aktorek blado. I to, że jednak ten chłopak po występie w Zapachu kobiety nie zrobił naprawdę dużej kariery aktorskiej, okazuje się, że nie jest przypadkiem. Ten facet nie ma w sobie tej oczekiwanej charyzmy, czy po prostu na tyle dużych umiejętności, żeby na stałe zagościć w panteonie nawet tych nie bardzo dobrych aktorów, nie mówiąc już o wybitnych, tylko po prostu tylko dobrych. Do takiego szczebla nawet mu trochę brakuje. No i ten film tutaj to moim zdaniem bezsprzecznie potwierdza. Nawet nie wiem, czy o tym wspominałem już, omawiając Zapach kobiety, ale w tamtym filmie również no po prostu był. Fakt, że grał tam razem z Alem Pacino, sprawiał, że no chłopak wyglądał absolutnie nijako. Tutaj aż tak nijako nie jest, ale też nie jest dużo lepiej. Także o tym wypada mi wspomnieć po prostu dlatego, że ten aktor gra tutaj jedną z głównych ról. Ale poza nijakim występem Chrisa O'Donnella, tak jak już powiedziałem, ta główna obsada tutaj wywiązuje się kompletnie ze swoich zadań w sposób co najmniej zadowalający. Następną taką cechą, która łączy ten film z Robin Hoodem, Księciem Złodziei, a jak już macie przyjemność słyszeć z mojej strony, jest ich kilka, co najmniej, no to piosenka towarzysząca temu filmowi. Tam Everything I Do, I Do It For You, natomiast tutaj mamy All For Love, też skomponowane przez Bryana Adamsa, ale we współpracy z twórcą muzyki do tego filmu Michaelem Kamenem, a wykonaną przez trio Bryan Adams, Sting i Rod Stewart. Piosenka absolutnie fantastyczna, uwielbiam ją.
Może ta łączność tej piosenki z tym filmem nie jest aż tak duża jak piosenki Adamsa do Robin Hooda, ale również te połączenie w jakiś sposób występuje. Nie wiem, czy ten film robi to celowo, ale to, co w tym też zauważyłem, to zapożyczenia pewnych sentencji dialogowych z innych naprawdę bardzo znanych serii. Na dowód tych moich słów jest scena już pod koniec filmu, kiedy mamy pojedynek pomiędzy D'Artagnanem a Rochefort. Jest on też jakby scenariuszowo umocowany na bazie motywu zemsty poniekąd, gdyż okazuje się w trakcie filmu, że Rochefort zabił D'Artagnana seniora, a teraz ma okazję zabić też i syna. I to powoduje też relację emocjonalną między tymi postaciami. No i w pewnym momencie tego pojedynku, jakby zaskoczony umiejętnościami akrobatycznymi D'Artagnana, Rochefort podsumowuje to słowem imponujące. Dokładnie prawie że identyczne okoliczności mają miejsce wiadomo w jakim filmie i w jakiej serii. Gwiezdne Wojny, Imperium kontratakuje i pojedynek Darth Vader, Luke Skywalker. Takie mrugnięcie okiem i ukłon w stronę jednej z największych filmowych sag w historii kina. Więc chociażby z takiego powodu warto ten film zobaczyć, ale przede wszystkim warto go zobaczyć, ażeby naprawdę przyjemnie spędzić niecałe 2 godziny, a tak dokładnie godzinę 45 minut, bo mniej więcej tyle trwa ten film. I tak jak już powiedziałem, oferuje on niezobowiązującą rozrywkę, nie ma tutaj niczego wielkiego, ale też nie jest ten film głupi opowiadający o dupie Marynie tak naprawdę, bo bazując na takiej, a nie innej powieści opowiada ten film między innymi o lojalności, o braterstwie też między innymi, także nie jest ten film obrazem mocno głupiutkim. Oczywiście scenariusz mógłby być o wiele, wiele lepszy. Powiedziałbym, że właśnie scenariusz jest jednym z najbardziej niestabilnych fundamentów tego filmu, no ale już trudno. Ale pomimo to, że ten scenariusz jest jaki jest, mi się ten film dalej ogląda przyjemnie i spokojnie mogę do niego wracać raz na jakiś czas. Tyle z mojej strony w dzisiejszym nagraniu. Do usłyszenia w następnym omówieniu. Trzymajcie się. Na razie.
Impressive.